Witajcie, z tej strony Spectra, a ze mną jest Oszka, ponownie.
Ośka. Tak.
Jesteśmy w kolejnym odcinku. Będziemy kontynuować poszukiwanie psa dyrektorki.
Kiki.
Kiki.
Mopsa. Nie owczarka.
Weź bliżej, bo cię nie będzie słychać w ogóle. Okej. Niestety, nie pytałam cię, cię jeszcze, jakiej rasy jest twój pies. Owczarek francuski.
Francuski? Nie znam. Sprawdzimy.
Och, nie znam.
O. <laughs>
Ach, to jedna z niebezpiecznych ras. Ach tak, to pies, który jest cały biały. Och, nie znam.
Pamiętam!
Okej.
Rzeczywiście jest biały.
Może go zobaczysz pewnego dnia. Odchodzimy.
Uhu.
Okej. No. E, niestety, jak was nie było... Kiki!
Niestety, jak was nie było. Kiki, hmm.
Wzięłam stąd jego smycz.
Smycz.
Dokładnie. Skąd wiedziałaś?
Oglądałam. I byłam przy tym.
Nie, to było przed chwilą.
Nie.
Znaczy, to było, jak byłam sama.
Nie? To ja.
Tak?
Tak.
Okej. Okay. No wiem, my to nagrałyśmy, tylko ja tego zgubiłam i teraz jeszcze raz to wzięłam. Więc tu jest, więc oni tego nie wiedzą, a my to wiemy.
A.
Znaczy, no. Więc tu była smycz. Zdecydowanie ten pies biega wszędzie, gdzie popadnie. Muszę znaleźć jego rzeczy i zabawki, żeby móc go złapać. Okej. Okay. <clears throat> Nie widziałam w okolicy małego mopsa, jeżeli... Przeczytaj to.
Chcesz to wiedzieć?
Całość.
Aha. Co?
No, przeczytaj całość. Nie.
Ty miodek sobie nakłada, no jedna. Nie widziałam w okolicy małego mopsa. Mopsa. Jeżeli to chcesz wiedzieć, zakończ rozmowę. Tu, tu, nie wiem, nie znam się.
Daj. Idziemy tu. Okej. Kiki! Nowa ilustracja.
Tak.
Zamknij. Zdecydowanie ten pies biega... No to już mówiłaś. Idziemy dalej. Cześć! O, Nataniel. <laughs> Nataniel zgubił drugą część. <laughs> Cześć! A więc zakończyłeś w końcu tę historię z usprawiedliwieniem? Tak, nawet jeśli zwiał z lekcji, to tym razem go nie wyrzucą.
Okej.
Okej, tym lepiej, prawda? <clears throat> Wzrusza ramionami. W każdym razie przykro mi, że cię wciągnąłem w tę historię.
Mm.
Nie powinienem cię prosić o taką przysługę i stawiać cię w takiej sytuacji. Możemy porozmawiać o kimś innym niż o Castielu?
Przeczytam kisielu. Hmm.
<clears throat> Okej, nie widziałeś może, żeby przebiegał tędy pies? Okej, dyrektorka się na mnie wkurzyła. Okej, dyrektorka mnie dzisiaj nieźle przestraszyła. Można...
Okej, okej, okej.
Można by powiedzieć, że oszalała. Um, tak. Co wybrać?
A.
Może to. Okej. Pies dyrektorki znowu uciekł? Tak, dokładnie, ale to chyba nie powód, żeby tak na mnie nakrzyczeć. Przesadza to jej pies. Zdziwiłabym się, gdybyśmy mieli, my mieli prawo przyprowadzać zwierzęta do szkoły. <laughs>
Tak będę to robić specjalnie.
I co ja na to poradzę? Cała wina spadła na mnie. Muszę odnaleźć jej psa i nie mogę powiedzieć nawet ani słowa na ten temat. Myślę, że znowu A.
Mhm.
Lowometr nam spadł.
Ty tu na to patrzysz?
Tak.
Mm.
Rozumiem, ale jeśli dyrektorka popro...
Przepraszamy.
Rozumiem, ale jeśli dyrektorka poprosiła cię, żebyś go odnalazła, to radzę ci to zrobić. Inaczej będziesz musiała zostać po lekcjach albo coś w tym stylu. Straszne.
O Boże, już się boję.
Dobra, nie mam nic przeciwko psom, ale jednak. Powodzenia. Dzięki.
Nie mogę.
Przestań.
O.
H jest obcięta.
Co jest obcięte?
No tutaj.
A.
Taka ścięta głowa. A więc udało ci się nawet przegonić Kena. To przez was musiał odejść. Nikomu nie kazałam odejść, a już na pewno nie Kenowi, okej?
Okej.
Okej.
Mm, mm, mm.
To przez was musiał odejść.
<laughs>
Może nie dawać im satysfakcji.
No.
Biedny. Będzie mu przykro, jak przeczyta es em es a, którego mu zaraz wyślę. Niewiarygodne. Tak, jakbyś miała jego numer. Hi, hi, hi.
Hi.
Widziałeś te dziewczyny? Nie wierzy mi. Zdobyłyśmy jego numer tuż przed jego odejściem. Nie zapomniał też oddać nam resztę swojego kieszonkowego. Tam, gdzie się wybiera, na pewno by mu nie, się nie przydało.
Się nie przydało.
Znowu jego pieniądze?
Proszę.
Szczerze, jaki interes macie, żeby do niego dzwonić? Będziecie go prześladować na odległość?
Haha. Okej.
Jak normalnie.
Klik.
Klik.
<clears throat> Jaki mamy w tym interes? Spójrz. Je, strasznie się cieszę, że w końcu wyjeżdżasz z dala ode mnie. Miałam cię po dziurki w nosie. Podpisano Spectra trzy trzy trzy. Okej, wysła... Okej, wysłane. Co o tym myślisz? O nie, straciłyśmy punkty lowometra z Kenem.
Mam déjà vu.
E, może dlatego, że to już było.
Ha.
I po prostu zgubiłyśmy tamto nagranie, więc...
Ty zgubiłeś.
Znaczy, no, no ja zgubiłam.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj ciągle mi coś wypominasz.
A no?
No.
Ha, fajnie.
Najpierw w sklepie, <laughs> że źle liczę. Potem... Jesteście naprawdę okropna.
A.
Ha, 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 ha.
Chyba za dużo H. <laughs> No nie umiesz liczyć.
Znowu. Zatrzymam jego numer. Zatrzymam jego numer. Nigdy nie wiadomo, może będziesz chciała mu wysłać jakąś inną wiadomość.
Ha, ha, ha. Odchodzę.
Ja chyba śnię, biedny K.
Biedny Ken.
<laughs> I nawet nie mam jego numeru, żeby go ostrzec, że to nie... Ostrzec, że to nie ja.
Ostrzec.
Ostrzec. Nie, nie ostrzec.
Okej.
<clears throat> Czemu to zawsze tu stoi? Przecież nikogo tu nie ma.
Okay. No bo ja wiem.
Znalazł, znaleźliśmy przedmiot, zabawka. Jej.
Na psa.
Nie widziałem w okolicy... No, powtarza się. W sumie... <laughs> Jak się przestraszyłam.
Jejku. Głupiew.
To jest... To jest ten... Jak on się nazywa?
Zielone włosy, spiczaste uszy, oczy. No elf.
Nie, on jest zielarzem.
No jeszcze.
No, w sumie to elf.
<laughs>
W sumie to szukam małego pieska. Może go widziałeś? Pies w liceum? Nie, nie widziałem go.
O, szkoda.
Okej, szkoda. Mam nadzieję, że nie przyjdzie zniszczyć roślin. Zły pies.
O, od razu, od razu. Był już tutaj. Zostawił smyk.
Tylko nie zrób mu krzywdy. Tylko nie zrób mu krzywdy. <laughs> Jak to brzmi? Rozumiem, nie zawahaj się go przegonić. Hmm.
Jezu.
No, nie zawahaj się go przegonić chyba. Psy są złe. Biedne stworzenie, gdy wszyscy go tak ścigają. No, on jest fajny. Zakończ rozmowę.
Mi się już nie podoba.
Moja kochana! M- moja Titi?
Titi? Kiki?
Titi. W sumie...
Tak, to ma sens.
Co mogę dzisiaj... Co mogę ci dzisiaj podarować? Trzymaj, weź to. Mam nadzieję, że sprawi ci to przyjemność. Och, jej.
Dziękuję.
Jej, wróżka. Ale czemu ma takie beznadziejne kolory?
No, w ogóle jest jakieś dziwne.
No.
Czemu ona ma trzy pary skrzydeł?
Trzy...
To ważka. Nie, ważka ma dwa. Nie, ja cię... Wow.
No dobra. Dziękuję. O, dziesięć złotych. Fajnie, jak ona coś daje takiego.
dziesięć złotych.
No, tak.
dziesięć monetek. Mówmy tak.
Monet. No, nieważne, okej. Czepia się mnie ciągle do...
Ojej.
W sumie to jestem pewna, że ty masz psa. Ty też masz psa. W sumie to jestem pewna, że ty masz kota. W sumie to ty masz jakieś... <clears throat> W sumie to ty masz jakieś zwierzęta? Bo co, nie? Jakieś propozycje?
No, ponieważ no tam się to, jeżeli nie trafisz, to ci się obniży. Jeżeli trafisz, to ci się zbliży. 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 Zwyższy. Nieważne. Y, więc C to jest jakby...
Czy nie są?
<laughs> No, C to jest jakby takie...
Najlepsze, no i takie...
No zerowe jest, no.
No, zerowe. Okej. On ma... On... Myślę, że... Znaczy, no bo on... Ach.
Pies, kot, tak rozumiem.
Kota. Może. Dobra. Ja jestem za B.
To twoja gra.
Okej, okej. No to jesteś gościem. Jej, podniósł się lowometr. Jej. <clears throat> Nie. Nie. Chciałbym, ale moja mama ma alergię. Och. Szkoda, to prawda, że koty są słodkie. Znowu alergia? Wszyscy macie w domu ten problem, czy co? Nie rozumiem, bo przecież w sumie nigdy nie było nic o alergii. No właśnie, tak jakoś nie kojarzę. Szkoda, w zamian mógłbyś mieć psa. Tak. Ma.
Tak, to ma sens.
Bo ma alergię na... Nie na koty, tylko na sierść, nie?
No tak.
No, czyli psy chyba też niekoniecznie.
No.
Szkoda.
A nie ma się alergię na sierść kotów, na łuszczącą się skórę kotów lub psów, zwierząt. Hm?
Powiedziała córka weterynarza.
Oj, cicho. To mnie w... Moja mama też tak mówi, że że ma na sierść.
No wiem, mówię.
Nie, masz na łuszczącą się skórę.
Okej. Szkoda. To prawda, że koty są słodkie.
No, a, chcesz się podlizać, tak?
Jej! Okej. <clears throat>
Tak.
To nie szkodzi. Korzystam z tego, że nasi sąsiedzi mają kota i że jeden zawsze przechadza się po ulicy. Jak korzysta?
O.
<laughs> Widzę. Jak się pojawiło, to w sumie trudno nie zauważyć. Okej, mamy wszystko.
Ale coś było na korytarzu.
Korytarz. To, to zawsze tutaj jest. Cześć.
Moja przyjaciółka.
No, nasza.
Nasza. Jak ciemno się zrobiło.
Kontynuujemy.
Tak.
Poradziłaś sobie z ostatnim razem, ostatnim razem z tym klubem? Tak, dziękuję. Teraz muszę znaleźć psa dyrektorki. Kiki znowu uciekł, ale z niego rozrabiaka.
O.
<laughs> Wszyscy znają tego psa w szkole, prawda?
No.
Często ucieka? Może nie często, ale zdarza mu się to od czasu do czasu. Wydaje mi się, że ona go trzyma w swoim biurze.
To straszne.
Trzeba dzwonić po...
Policja dla zwierząt?
Tak.
Houston?
Jak to się nazywało?
Policja dla zwierząt w Houston?
No dobra.
<laughs>
<laughs> Też musiałam raz za nim biegać. Możesz mi pomóc?
No.
<laughs> Ech, trzeba przyciągnąć jego uwagę w momencie, gdy chcesz go złapać. He, he, to... <laughs> To prawda, że nieźle się za nim nabiegałam ostatnim razem. Przyciągnąć jego uwagę?
Interesujące.
Interesujące. W sumie to dlaczego nie lubisz psów? Sam nie wiem, są bardzo natrętne i większość z nich jest trochę głupia. Od razu go lubię.
Sam jesteś głupi. Mam trzy psy, weź i dwa koty. O.
Ale one są takie słodkie, szczególnie małe pieski. Małe pieski to nie są pieski.